O, siema, siema. Yy, witam was w Gliwicach. Siema, z tej strony Przemo, KarpLov. Witam was serdecznie na targach yy, wędkarstwa w Gliwicach, Silesia Fishing.
Nie wiem, czy teraz będziemy... Tak. Jakie wędki ze Stalingradu? No to przede wszystkim no dwunastki, nie? Bo dziesiąte się od razu... Nie, nie, nie. No to dwunastki.
Siemanko. Tutaj jesteśmy na tej pierwszej hali od wejścia. Tutaj mają swoje stanowiska Carp Grains, Raptor Boats i jeszcze parę innych dużych wystawców, takich jak Tletur, J R C. I ogólnie tu się wchodzi. Główna hala jest tam. Kupiłem sobie bluzę. O, tam nawet coś jest z Rich Monkey. Idziemy może po jakąś patelnię albo coś. No ogólnie małe te targi, ale spoko. Zawsze fajnie się spotkać w takim karpiowym gronie, zobaczyć yy, yy, takich gości, których na co dzień oglądamy. Takich gości, których na co dzień oglądamy w internecie. Tutaj oni są i fajnie przybić piątkę, każdy jest uśmiechnięty, gościny, nie robi problemu. Zdjęcia czy coś, to zawsze chętnie. Ja jestem bardzo zadowolony, fajnie, że przyjechaliśmy i, i idę oglądać dalej, piona. Orzechy karpiowe, orzechy tygrysie, migdały ziemne, czarne, łupane i workowane duże X X L i X L-ki. Przytuliłem każdą ilość. Czad.
No siedzę sobie właśnie na zajebistej platformie. Zobaczcie za mną. Kawał tematu do pływania po dziwnych miejscach i do łowienia z pływadełka. No przekozak, nie? Taka platforma, przetęgi temat. Nie mam tu nigdzie etykietki, bym coś wam przeczytał o tym sprzęcie, ale no zobaczcie sami, co tu będę wiele gadał. Ja pierdolę, nie? Temat mega. Tak samo jak i pozostałe pontony tutaj za mną. Raptory. A przede mną chyba najbardziej lubiany sprzedawca ciężarków w Polsce. Misiek. No. Dla każdego. Ciężarek. I betonowe, ołowiane, torpedy, gripy.
To by było tak, jedno, jedno sześćdziesiątkę, jedno
O, za mną jeden z największych sklepów karpiowych w Polsce, Rockworld. Oni są w dwóch miejscach naraz, czyli dzisiaj są tutaj, a druga ekipa siedzi w Pradze na tych targach wędkarskich. Eee...
Zostań klientem. No ja jestem ich klientem już od lat. Kurwa, nie będę się na przykład zapisywać, bo cały towar jaki mam to jest z Rogworldu. Także pozdrawiam serdecznie. Rogworld, piona, zawsze na propsie. Ładnie powiedz.
Co mam powiedzieć?
No powiedz, gdzie jesteśmy i co robimy.
E, witamy razem z Podhalańskim Klubem Karpiowym. Przyjechaliśmy na targi wędkarskie. Jak widać, no trochę towaru jest. Pochodzimy, popatrzymy, czekamy jeszcze na drugą ekipę naszych chłopaków, bo jesteśmy w sile naprawdę. Ponad dziesięciu chłopa z naszego klubu. Chyba żadnego klubu takiego tutaj nie ma drugiego, który w takiej ilości przyjechał. Więc naprawdę gorąco polecamy rewelka.
Idziemy na stanowisko Bandit.
Idziemy na bandita, tak jest.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.
Dobra, przyjdziemy. Idziemy dalej.
Przepraszam, nie chciałem trącić.
Spoko, spoko.
Chciałem trącić.
Spoko, rozumiemy, praca wymagająca skupienia, także.
Bandit, jedno z większych stanowisk na tym, na tych targach. Bandit Carp. Cały asortyment firmy. Rewelacja, nie?
Nie, no działa na, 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 na
Obczajcie tą łajbę.
Nie, to się już nie opłaca. Nie da się. To lepiej sprzedać łódkę. One pewnie tracą na wartości.
Tak wygląda problem od środka, Hunterek trzysta pięćdziesiąt.
A nowa, nowa kosztuje
Rewelacja. Kadłub
dwieście
cały otwarty. Można zobaczyć baterie lity, jeden, drugi. Pakiet schowany, skitrany pod gumką. Silnik. Jeden, drugi. Rewelacja, nie? Nikomu nie trzeba przedstawiać tej łajby. To jest Prolam.
Ale to ja klientowi też muszę dać, wiesz, no bo to jest dwieście złotych. Jeżeli osiemset,
Rewelacja. Piękne malowania. A ten jak wąż. Zajebiste. Świetne macie te malowania, po prostu rewelacja. Sam jestem szczęśliwym posiadaczem łódeczki od was, ale te malowania to jest... To chyba nie tylko wy macie po prostu. No nie, chyba, to na pewno macie tylko wy takie coś.
Podstawową to już każdy widział.
Coś pięknego. Snake.
Zależy od projektu. No na przykład
To około trzy tysiące.
To jest trzy cztery tygodnie malowania.
Coś pięknego. Florianek.
Potwierdzenie drukować?
Dzień dobry, witam szefa stanowiska. Miło mi bardzo.
Czyli na przykład dwa wiaderka, trzecie gratis, dwa wiaderka, trzecie gratis.